Yeah. Say you're flexing, it's a big lie.
エントン、この雷。
Say you're flexing, it's a big lie.
Witam, to jest kolejny odcinek z tym oto tłem. Chociaż on na pewno wleci prędzej niż ten Q and A z Patrykiem. Więc, no, bo to jest dość ważna informacja. A mianowicie, u Patryka już ta informacja była, więc no w sumie nie ma co powtarzać się tak bardziej jak on. Ale w sumie najpierw zaproszę tu Patryka, bo w sumie on bardziej jest zaangażowany w ten projekt, bo no, on jest tak jakby pomysłodawcą tego projektu, tak więc macie magię montażu. No i macie Patryka.
Dzień dobry. Znowu ja.
E, nie przeraźcie się, że mamy takie same te ubiory i tak dalej, ale nagrywamy filmy paręnaście dziennie.
Je, no tak jeden po drugim nagrywamy, żeby było do przodu.
To jest chyba normalne u youtuberów. Więc jest to film informacyjny na moim kanale. U niego już taki był, więc tu macie gdzieś linkacza.
Tak, tam też nie starałem się jakby tworząc ten film nie zaspoilerować za dużo.
E, no bo i tak będzie nagrywany zaraz w sumie nawet film do, na ten kanał właśnie nowy.
Yy, tak.
Ponieważ jest to kanał, który będę tworzyć ja, Patryk i jeszcze jedna osoba.
Ja i jeszcze jedna osoba, której nikt nie zna na YouTubie.
Czyli będzie trójka osób prowadząca ten jeden kanał, czyli będzie coś takiego w stylu mniej więcej. W sumie nas najczęściej będziecie widzieć na tym kanale.
No raczej tak.
Jest to po prostu kanał w sumie, powiedz tę nazwę, bo ja jej nie umiem zbytnio wymawiać.
Yy, P V G Studio teraz się nazywa. Wcześniej był projekt na dwie osoby i był P V Studio, teraz dodaliśmy Klaudię, więc yy, jest P V G
Bo ogólnie chyba najpierw to miało być tylko sekcja gier, ale dodali sekcję gier i seriali, czyli anime między innymi, czyli mnie na przykład.
gier. Miała być tylko sekcja gier. Yy, tak, dodaliśmy anime z tego powodu, że jest dosyć, jest dość popularny, a
No jest to dość popularne. I są też duża masa gier z anime, co nie?
właśnie i to mieliśmy ten problem, że my nie gramy i nie znamy się na grach od serii anime. Dlatego właśnie kiedy wymyśliliśmy, wymyślaliśmy jakby pomysły na tematy odcinków, to właśnie padła propozycja gier anim i w sumie tak biorąc gry anim mówię, że trzeba będzie też mówić o serialach, bo one pewnie się odwołują częściowo chociaż do serialu, a my się na tym nie znamy, więc chcieliśmy zaprosić kogoś, kto by się na tym znał, a z tej racji, że
No. A jedyną osobą, którą tak bardzo znają i no.
jedną z osób, które właśnie znam, która się interesuje anime, jest Klaudia. Z tej racji, że Klaudia też tworzy kanał na YouTubie, no to zaproponowałem
No i też montuję, więc miałabym od razu już montowanie takie.
tak, właśnie i więc postanowiłem, że weźmiemy Klaudię do tego projektu, żeby miała swoją sekcję anim, żeby nie musiała tym jakby w cudzysłowie zaśmiecać swojego kanału lifestyle'owego chociaż trochę, nie?
No. No, że na przykład tu montuję i tak dalej.
Lifestyle, grafiki, tu grafiki, tu lifestyle, a tu nagle anime, nie?
A tu na przykład to będzie się łączyć, to w sumie było już na twoim filmie, że jego kanał będzie się, no.
W filmie, tak, że będą się przeplatać, bardzo będą się te kanały przeplatać teraz.
Będą, jak teraz nawet się przeplatają mój z twoim, więc ten kanał tym bardziej będzie się przeplatać.
Właśnie.
No i zawsze to jest lepiej w trzy osoby niż na przykład w dwie, zwłaszcza że ja będę mogła na bieżąco wtedy wiedzieć co, gdzie, kiedy przyciąć, jak na przykład to nagrywalibyśmy razem.
Tak.
Więc no, kanał po prostu jest tak. Patryk jest od gier tak bardziej na peceta, co ja, co ja gadam, konsolę, ale peceta też.
Konsole. Konsole. No też.
E, ja jestem od anime.
Generalnie gry. <laughs> <laughs> Nic nowego.
<laughs> To nic nowego.
Gry anim, seriale anim.
Yy, jeszcze ta trzecia osoba jest od bardziej pecetowych, ale oni będą ogólnie od gier.
Żeby już mieć to z głowy, link do kanału oraz do Instagrama, którego założyłem niedawno z mojej perspektywy.
Czyli tego kanału tak jakby?
E, tak, e, P V G Backstage się nazywa.
A.
E, jeszcze tylko nie mamy awatara, bo musisz zrobić awatar.
Tam będą na pewno relacje, no zrobię. Na pewno tam będą jakieś relacje albo zdjęcia z planów tak zwanych.
Tak, będziemy po prostu tam informować was, co się dzieje na backstory.
No.
I no ten kanał będzie tak, jeśli interesuje was tak, mogę się zareklamować oraz Klaudię zareklamować przy okazji.
No na pewno tutaj będzie dobrze.
Jeżeli interesuje was tematyka gier, w których krew leje się strumieniami, a nikt ze znanego nam ludzkości panteonu nie jest bezpieczny, zapraszam do mnie na moją sekcję God of War. <laughs> A jeśli ktoś z zainteresowania, zainteresowanymi bijatykami, supermocą i stojącymi blond włosami i niebieskimi oczami, zapraszamy do anime Klaudia G.
I ogólnie,
No a jeśli chodzi o bezimiennego oraz rozpierdalanie starych twierdz, zapraszamy też na sekcję V0ctusa, bo tak on się nazywa na YouTubie.
no więc w skrócie to jest taki projekt. Mam nadzieję, że on dość długo będzie. Bo no w sumie nie wiemy, czy on przetrwa, czy... ale mi się wydaje, że on raczej będzie.
Raczej po prostu będziemy go robić, żeby mieć sekcję, żeby nie, nie robić burdelu na własnym kanale.
Żeby...
O.
No tak. I na przykład u mnie też nie będzie takiej sekcji anime dość często, tylko będzie tam na przykład, co nie? No bo ja teraz mam dużo kontaktu, mam grafiki, poradniki, anime.
Tak. To mogłabyś ten y, o, o anim przeuploadować potem na ten kanał.
Mogę po prostu to przegrać i po prostu wrzucić go tam.
Ten twój. Przeuploadować na tamten kanał. No.
Tylko musiał, no właśnie mam do niego, bo to jest połączone z tym twoim, nie?
No tak, no właśnie.
No.
Więc y, będzie, będzie tam można było wrzucać.
Więc nie zdziwcie się, jak na moim kanale nie będzie zbytnio tematyki anime. Chyba że we vlogach, na przykład o Wigu, który będzie, już na pewno chyba będzie na kanale, bo, albo to wleci chyba na Tip Top.
Ja bym powiedział, żebyś to wrzuciła jak najszybciej, żeby też to ludzie zobaczyli.
No, to będzie szybko na pewno włożone, wrzucone.
Tak jak właśnie mój, żeby na Cito był, żeby jak najszybciej się pojawiło informacja.
No. Więc może to już będzie w następnym tygodniu, we wtorek.
Na dzień nagrywania mamy dziewiątego lipca i tak, tak jak, tak jak mówiłem na swoim materiale, chciałbym, chciałbym bardzo, Klaudia pewnie też, żeby ten kanał wystartował do końca roku.
To może za tydzień to wrzuci się. Na pewno w wakacje już będzie pierwszy film na tym kanale. Subskrybujcie po prostu z dzwoneczkiem i tyle.
Tak, będzie link w opisie, tak jak do Instagrama. No i w sumie to tyle.
I tutaj gdzieś.
Po więcej takich informacji bardziej szczegółowych zapraszam do mnie.
Bo on jest pomysłodawcą tego ogólnie i jest tak jakby takim gimperem lekko nie będzie.
No takim jakby nadzorcą projektu bym powiedział.
No takim czymś, no, no nadzorcą projektu.
Nie, nie czuję się guru, ale jakby ja to skrzyknąłem, więc każdy jest od czegoś, tak.
No. No każdy jest przynajmniej od czegoś, na przykład ja jestem od montowania grafiki, ty jesteś od bardziej prowadzenia bardziej, no i ten trzeci jest od tych, no.
Od anim, ja jestem od prowadzenia bardziej, a od researchu bardziej będzie niż od prowadzenia.
Więc w sumie to już koniec tego informacyjnego odcinka, tak więc dziękujemy.
Subskrybujcie, lajkujcie i Wbijajcie na ten informacyjny wam więcej szczegółów. I pamiętajcie, bo zapomniałem o tym w poprzednim odcinku <laughs> powiedzieć, który nagrywaliśmy, który będzie dopiero ten, że challenge dalej trwa.
No.
pięćset subów, zaczynam TikToka. Pamiętajcie o tym.
Pamiętajcie.
Coś wam się nie śpieszy.
No.
Ale to tyle, dziękujemy za oglądanie.
Auf Wiedersehen.
Ohio!
Yy, Ohio to jest na dzień dobry, Jana to jest na do widzenia.
Trudno, Ohio!
Narka. Jana! Bye!
I'm next up, getting paper with my best friends. I'm a fess up, I'm the best, nothing less than. Shawty, what's up? Come on, ride in the S-Class. Backwards in my ride, and a bottle in my left hand.